Cześć, witajcie, jestem Arek, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj czas na kolejny odcinek kariery AKS Latchorzew. I dzisiaj rozegramy sobie 3 spotkania towarzyskie. Zobaczymy, z jakimi drużynami i rozegramy te spotkania. Kontynuujemy oczywiście karierę AKS Latchorzew. Wszedłem do tego mojego świata AKS Latchorzew. Mam nadzieję, że teraz mnie tak szybko nie zwolnią. Mamy wiadomości, Europejski Puchar Narodów, informacje, raporty ze szkółki juniorów. Serrano, Pablo Serrano, Bruno Guerrero, Leo Valentini, za młody, Alastair Kelly, za młody, Diogo Pereira, za młody, Sergio Blanco, mogę go przenieść. Teraz naszych juniorów damy na wypożyczenie. Bruno Guerrero wypożyczy, Pablo Serrano wypożyczenie, Sergio Blanco wypożyczenie. I słuchajcie, lecimy. Nasza wizja oczekiwania, pierwszy raport skauta, parę słów wstępu. Lubomir Nowak. Uszanowanie szefie, w imieniu całego zespołu AKS Latchorzew witam pana w drużynie. Lubomir, przed nami długi sezon, zarówno po tobie, jak i po reszcie chłopaków spodziewam się topowej formy. Tak odpowiedzieliśmy naszemu wspaniałemu zawodnikowi. Oferta wypożyczenia dla Sergio Blanco. Zleć wypożyczenie. Maciek Bąk. A, dobra, niech się chłop rozwinie. Bruno Guerrero. Tak odpowiemy naszym zawodnikom. I pierwszy mecz. Kowalczyk, nie no, ja nie chcę nikogo sprzedawać. Dobra, poza odcinkiem, wiecie. Poza odcinkiem, słuchajcie. Poza odcinkiem to zrobię, żeby mi nie wykupywali.
Dziś ciekawy debiut. Pierwszy mecz w roli szkoleniowca tego klubu. Transmisja już za chwilę.
Gramy, słuchajcie, na San Siro z Alanyasporem.
Halo, kłaniamy się nisko i witamy Państwa serdecznie z tej świątyni futbolu, San Siro. A już za chwilę przed nami piłkarskie emocje. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski.
Bajrami, Kowalczyk, Bajrami,
Mamy dziś dla Państwa pierwsze spotkanie grupowe Europejskiego Pucharu Narodów.
Oman, Klerk, Kadlec,
Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Pierwsze spotkanie po przerwie, więc trzeba ten mecz potraktować bardziej jak rozbieganie i element treningu niż walkę o wynik. No ale zawsze jest paru graczy, którzy zechcą się wyróżnić przed sezonem.
Oman, Oman do Bajramiego, Bajrami do Nowaka, Nowak, Nowak, power shot,
Nie, nie dał się zaskoczyć.
coś nie pykło.
Świetnie wybronił.
Klerk,
Teraz z rogu na 11 metr.
uj, oj, oj, oj,
Ładnie to wyglądało, Jacku, ale tylko gdy wybijał się w powietrze. Bo umówmy się, ta przewrotka nie mogła zakończyć się golem.
Dokładnie, Tomku, ładnie się złożył, ale sam strzał, cóż, lepiej będzie go przemilczeć.
Kadlec, Nowak, o, kontuzja u przeciwników.
No, teraz zrobiło się groźnie.
Kowalczyk, 1-0.
Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
AKS Latchorzew 1-0.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Pierwsza bramka Kowalczyka w pierwszym spotkaniu.
I to tyle z tej akcji.
Oman na spokojnie. Kastan kontuzja. Bajrami. Bajrami do Nowaka.
Ma piłkę na skrzydle. I co teraz?
Nowak.
Popatrzmy.
Wrzutka.
Kopnął teraz piłkę w szesnastkę.
Główka.
Ale on to teraz wyjął.
I mamy rzut rożny.
Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu.
Bajrami.
Wybija piłkę z linii bramkowej.
Nowak.
Uderza na bramkę.
Kadle.
Zablokowana teraz próba strzału.
Dobra, mamy wrzut z autu.
Piłka opuściła plac gry. Out.
Podamy sobie do Omana. Oman wycofa do Nowaka.
Dobre zejście ze skrzydła.
Nowak spalony.
Tak powinien wyglądać czysty odbiór.
Spalił. Niestety spalił.
Spalony, spalony. Nie ma wątpliwości, Jacku, prawda?
Nie wiem kto, ale ktoś spalił.
No właśnie, z przodu trzeba więcej życia, więcej pracy, więcej ruchu i czajenia się na swoją szansę.
Kowalczyk chyba. Nie, to nie był Kowalczyk. Nie wiem, kto to spalił.
Dziś po raz pierwszy zagrają pod wodzą nowego menadżera. Zmiany, zmiany, zmiany. Apetyty w klubie są ogromne. Ściągnęli go tutaj w określonym celu. Ma zdobyć wraz z zespołem tytuł mistrza. A i dobre występy w innych rozgrywkach nie zaszkodzą.
Dokładnie, na pewno nie jest łatwo wejść do klubu, w którym są takie oczekiwania, ale myślę, że dostał do dyspozycji naprawdę zgraną, mocną ekipę.
Kowalczyk. Aj.
Czy zdoła zrealizować cele? Przekonamy się. Myślę, że ważny będzie dobry start, bo jeśli nabiorą wiatru w żagle, to rywalom może być trudno ich zatrzymać.
Oman. 1-0 wygrywam.
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
Oman. Nie ma spalonego. Bajrami. Kowalczyk. Aj.
Nie, błąd.
Dobrze, Oman. Kadlec.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań.
Kowalczyk. Hassan.
Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie.
Cavaleiro. Hassan. Lusamba. I Nowak. Nowak? Spokojnie, chłopaki, spokojnie.
I ponownie tracą posiadanie piłki.
Jest pięknie Oman. I sędzia kończy.
Koniec pierwszej połowy na San Siro, a my zapraszamy za kwadrans.
Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy 1-0 dla AKS-u Latchorzew. Dobra. Lecimy z Alanyasporem.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Let's go, druga połówka. Oj, Hassan.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne.
Pięknie.
Ale na tym koniec. Za dużo tych dryblingów. Mógł to odegrać.
Nowak.
Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Co teraz?
Kowalczyk.
Piłka w bramce!
2-0.
Odskakują na dwa oczka.
2-0 dla AKS-u Latchorzew. Kowalczyk z drugą bramką.
2-0. Gramy dalej. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Brawo, Oman.
No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny.
Cavaleiro. Petrow.
Gol!
Okej.
Drużyna potrzebowała tej bramki jak powietrza. Proszę Państwa, łapią kontakt.
No i znaleźli.
Jeszcze mają czas na wyrównanie. Mamy teraz wynik 2-1.
Mają kontakt niestety. Nie podoba mi się to. No nie, znowu. Znowu szansa.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania.
To już szansa na wyrównanie. Cavaleiro. Cavaleiro.
Mierzone dośrodkowanie w pole karne.
Cavaleiro.
Może teraz wyrównać?
Ziobi.
Niestety dla nich akcja przerwana.
Palony. Jezus Maria.
Chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Nie, Ziobi, co ty robisz?
Niezłe zagranie, ale żeby zakończyło się powodzeniem, należało szybciej wracać z offside'u. Tym razem się nie udało.
Podanie. Kowalenko. Kowalenko. Kowalenko.
Ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować.
Kowalenko. Fake shot.
Kadlec. Nowak.
Jest szansa, uderza!
Power shot.
Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów.
Runarsson. Runarsson. Kadlec. Kowalczyk.
Strata, rywale przy piłce.
Palkowec. Lusamba. Leroy Fer. Nowak.
Podchodzą pod pole karne.
Kowalczyk.
Jak to rozwiążą?
Bajrami.
Był w dobrym miejscu, przejął to niebezpieczne podanie.
Nowak. Bajrami. Nowak.
I teraz uderza!
No szajka.
Ładna interwencja, bez chwili zawahania.
Runarsson.
Nie pozwala piłce wpaść do bramki.
Idź stąd.
Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu.
Bajrami. Jeszcze Kadlec.
Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry.
Bajrami.
To była próba zaskoczenia bramkarza.
Ajajaj.
Nie, nie tym razem, ale coś czuję, że szybciej podwyższą ten wynik, niż pozwolą na wyrównanie.
No blisko. Bajrami.
Mają inicjatywę, brakuje tylko celności.
Bair.
Wilson.
Eduardo. Fer. Leroy Fer.
Doumbia.
Doumbia. Klerk.
Aj, takim podaniem wystawia nerwy kibiców na próbę.
Bajrami. Bajrami.
Rzuca piłkę pod bramkę.
No nie!
I bramkarz wybił piłkę.
Jak to?
Nie ma niebezpieczeństwa.
Klerk. Bajrami.
Atak przerwany.
Znowu mamy, było kiepskie podanie z naszej strony.
Dobra interwencja w destrukcji.
Bardzo ważna była ta akcja. Ona mogła przesądzić o wyniku.
Kadlec.
Bramkarz broni i przedłuża ich nadzieje, które jeszcze się tlą w tej końcówce meczu.
Nie.
Jest potwierdzenie. Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry.
Sędzia kończy. Koniec. Jest. Koniec meczu.
Czyli już! Sędzia gwizdże ostatni raz, proszę Państwa. Formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
2-1 dla AKS Latchorzew. W pierwszym spotkaniu mamy zwycięstwo. W pierwszym spotkaniu mamy zwycięstwo, słuchajcie. Prowadzenie kadry, Blanco dogadane wypożyczenie, akceptuj. Wypożyczenie sobie zaakceptujemy, bo Sergio musi być lepszy, no. Dobra. Ja w tym momencie rozgrywam kolejne spotkanie. Lecimy z drugim spotkaniem, ale zanim to żegnamy naszego zawodnika. To jest chyba Maciek Bąk. Tak mnie się wydaje, że to jest on.
Tak, Maciek przechodzi do Monzy na 12 miesięcy. Lecimy dalej. Pieca, La Spezia. Oferta wypożyczenia Guerrero. O Jezu, tutaj zleć wypożyczenie na 2 lata. Tutaj zleć wypożyczenie na 2 lata. Niech Guerrero leci na wypożyczenie. La Spezia. Pokaż najlepsze akcje. <clears throat> Lecimy z drugim spotkaniem, słuchajcie, w tym odcinku. Na Juventus Stadium.
To będzie niezapomniane widowisko na Allianz Stadium. Za moment rozpocznie się mecz, a my już szykujemy się na
A, no tak, na Allianz. AKS Latchorzew. Rzut rożny mamy. Bajrami.
dośrodkowanie gdzieś na 11 metr.
Blisko. <laughs> Znowu mamy szansę. Kowalenko przejmuje piłkę. Kowalenko. Podanie do Klerka. Klerk. Miało być do Bajramiego, widzę, ale styku.
Bez problemu odbierają piłkę.
Spezia, indywidualny rajd. 22 minuta. Spezia. Strelec.
Zagranie na dobieg, popatrzmy.
Petrow, biegnij za Zolą.
Kibice wstają z miejsc.
Nie ma nic.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
Teraz my mamy rzut wolny. Niestety nie umiem wykonywać rzutów wolnych w tej FIFA, ale co tam. Dobra, trzeba będzie zrobić coś takiego. Wrzutka.
Zagrywa w pole karne. No, mogę ewentualnie...
No i było blisko. Spezia teraz ma atak. Ampadu.
Ależ łatwo teraz minął. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Aj, no niestety, ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca
Pięknie, Oman. Znowu Spezia. No nie. Kadlec. Oman. Dobrze się ustawił. Teraz my mamy szansę, słuchajcie, żeby zdobyć bramkę. Bajrami. Widzę tam mojego kolegę.
kopnął teraz piłkę w szesnastkę. I co?
Jeszcze mamy. Nie mamy już.
Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu.
Spezia. 61 minuta. Zola.
Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Zola.
Musi trafić!
Wyjazd.
Fantastyczna interwencja! Pewnie to...
Teraz mamy szansę my. Kowalenko. Kowalenko biegnij. Biegnij ile sił w nogach.
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę.
Kowalenko!
Przejmuje piłkę po dośrodkowaniu, ale jeszcze tam...
Jeszcze mamy szansę. Rzut rożny, 79 minuta. Klerk. Clark.
Centra w pole karne.
Bajrami. Samaras.
Koniec meczu, który nie zachwycił zwłaszcza tych kibiców, którzy oczekiwali bramek.
Koniec. Koniec tego spotkania.
Zawsze, gdy mecz kończy się bezbramkowym remisem, czujemy pewien...
Było blisko. Dobra. Ja się z wami żegnam. To był drugi odcinek kariery AKS Latchorzew. Albo nie. Jeszcze rozegramy jedno spotkanie. Żegnamy teraz naszego Sergio Blanco. Po 12 miesiącach do nas wróci. Niech się chłopak rozwija. Sampdorią. Guerrero. Zaakceptuję. Dobrze. Blanco został wypożyczony, ok. I lecimy, słuchajcie, z meczem z Sampdorią. Też pokażmy najlepsze akcje. Może być tak, że znowu się skończy 0-0. Znowu gramy, słuchajcie, na Juventus, na stadionie Juventusu, czyli na Allianz Stadium.
Wszyscy ostrzymy sobie zęby na dzisiejsze piłkarskie show na Allianz Stadium.
Naszymi rywalami jest Sampdoria.
Kibice na trybunach już gotowi na pierwszy gwizdek.
To ciekawe.
Pozostaje tylko...
AKS Latchorzew, 7. minuta. I już mamy... Jest Kowalczyk, biegnie. Kowalczyk.
Musi to strzelić teraz!
Kowalczyk!
Gol!
1-0.
A więc nie musieliśmy zbyt długo czekać na pierwszą bramkę.
1-0 dla AKS Latchorzew. Pussetto. Kowalczyk czy Pussetto? Kowalczyk!
Decyduje się na strzał.
I Ziobro! Dawid Ziobro broni. Sampdoria znowu akcją. Caputo.
Uwaga, będzie szansa bramkowa.
1-1. Wyrównali. Teraz my mamy akcję. Kowalenko. Spokojnie przyjmij.
Kowalenko powalczy!
I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią?
Jeszcze Klerk, jeszcze Klerk, jeszcze Klerk.
Podanie nie trafia celu.
No i straciliśmy. Znowu mamy atak. Dobra. Bezbramkowym remisem to się na pewno nie skończy.
Mija teraz bez kłopotu.
Lec!
Ma 100-procentową szansę.
Takie!
Gol!
2-1!
Znowu wychodzą na prowadzenie.
AKS Latchorzew. Tak jest! 2-1 dla AKS Latchorzew.
Tu już się nic nie zmieni.
I koniec!
Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Wygrywamy to spotkanie 2-1.
Drużyna musiała drżeć o zwycięstwo do ostatniej chwili.
Mamy to.
W końcu miała tylko jedną.
Mamy to. Zwycięstwo jest nasze. Kończymy ten odcinek w fantastycznych nastrojach. Przynajmniej ja. Następny odcinek to już będzie spotkanie ligowe. Jeszcze tutaj wam pokażę, że zlecam wypożyczenie na 2 lata u Pablo Serrano. I co? Ja się z wami w tym momencie żegnam. To był drugi odcinek naszej kariery AKS Latchorzew. Ja się z wami żegnam. Cześć i piona.